O, prawie 8 miliardów paczek jednej nocy rozdanych. <laughs> No, jak ja to lubię. Słuchajcie, te wszystkie kominy, to wszystkie drzwi, to otwieranie okien. Już nie mogę się doczekać, kiedy dzieci rankiem wstaną i zobaczą pod swoją choinką masę kolorowych prezentów. O, ktoś już chyba zdążył się przespać. Ja też bym chętnie to zrobił. To pewnie Mikołaj? Mikołaju! O, Mikołaju! A, to nasz piesek Sprocket. Poczekajcie, obudzę go. <laughs> A kuku, Sprocket, cześć!
Kto mnie budzi, kto mnie budzi, tak, to ja, Sprocket, co mam zrobić? A, witaj! Dzień dobry w Mikołajki, Elfiku Adrianie, super cię widzieć, ale była noc pełna przygód.
Cześć! No, zdecydowanie.
Super, super było. A, no tak.
Ale powiedz, Sprocket, bo ja tutaj tak się rozglądam po całej fabryce Świętego Mikołaja, ale nikogo tutaj nie widzę. Czy wszyscy już zdążyli pójść na jakieś świętowanie? Czy wszyscy już zdążyli pójść spać?
Ani słowa tajemnicy ci coś powiem. Mikołaj śpi już od jakichś 2 godzin, a cała reszta, Renifer, Jennifer i wszystkie elfy, które znasz, poszły szukać zaginionej gwiazdy.
Jej.
I powiem ci szczerze, że ja też już 3 godziny wąchałem w terenie, ale żadnej gwiazdy nie znalazłem. I może się wydarzyć prawdziwa tragedia, bo bez tej gwiazdy nie uda nam się drugi raz w tym roku w Wigilię rozdać wszystkim dzieciom na całym świecie prezentów.
Ale przecież to potworne, o czym ty mówisz, Sprocket. Ale zaraz, zaraz. Dlaczego ta gwiazda jest taka ważna? Dlaczego ona jest tak istotna?
No widzisz, tego nikt nie wie, bo ta gwiazda, to znaczy tą gwiazdą opiekuje się Renifer Jennifer. I tylko ona wie, do czego ta gwiazda jest potrzebna. Ale rano, jak tylko zauważyła, że gdzieś ją w nocy upuściła, kazała wszystkim szukać i nie mówić Mikołajowi, bo by nie zasnął. Więc wszyscy szukamy. Ja też wąchałem, wąchałem, ale nic nie wywąchałem. I teraz prośba do ciebie. Skoro masz jeszcze trochę sił, czy nie mógłbyś pójść i spróbować odnaleźć tą gwiazdę?
No tak, tak, ale zaraz, zaraz, przecież ta gwiazda może być wszędzie, nad każdym kontynentem, nad Europą, nad Azją, nad Afryką.
Jest wskazówka!
Poczekaj, tak?
Jest wskazówka! Jennifer powiedziała, że najprawdopodobniej upuściła tą gwiazdę gdzieś w okolicach Szczecina. Mówi, że jest takie miasteczko, w którym tańczą jakieś dwie dziewczyny takie z kamienia chyba zrobione. I ona jest pewna, że gdzieś tam tą gwiazdę upuściła. No, ale nie pamięta, gdzie to było. Nie pamięta ani nazwy tego miasteczka, ani dokładnie nic.
No dobrze, dobrze.
Jest strasznie smutno.
No dobrze, dobrze. Dwie tańczące panie w pobliżu Szczecina. Sprocket, w takim razie ja zaraz udam się do bazy danych Świętego Mikołaja, sprawdzę, co by to mogło być, no i rozpocznę poszukiwania. W takim razie lecę, bo do 24 zostało niewiele czasu, a święta muszą się odbyć.
Dobrze.
Sprocket, idę.
Do zobaczenia.
Nie ma czasu do stracenia.
Biegnij, biegnij! Ratuj święta! Elfiku Adrianie, ratuj! O, ja się zdrzemnę. O.
<laughs> Wreszcie cię mam, moja gwiazdko z nieba. Mogę wracać do Renifera. To chyba Jennifer. A ja zobaczcie, co mam, gwiazdę. Ale najpierw jej nie pokażę. Poczekajcie, postaram się ją obudzić.
Uff.
O! A co to się stało? Chyba mi się wydawało.
A nic ci się nie wydawało. Cześć, Jennifer, to ja, Elfik.
Ojej.
A dlaczego ty śpisz? Czy coś się stało?
Oj, Elfiku Adrianie, ja nie wiem, jak ci to powiedzieć. Jestem dzisiaj bardzo smutna, ale cieszę się, że cię widzę. Stała się rzecz straszna, najstraszniejsza na świecie. Wiesz, zgubiłam magiczną gwiazdkę, która jest nam bardzo potrzebna. Bez niej nie uda nam się drugi raz wznieść z całymi saniami Mikołaja i w dodatku pełnymi prezentów.
Ojej, to potworne, Jennifer, ale przeszukałaś wszelkie możliwe zakamarki? Nic się nie udało znaleźć?
Wiesz co, ja naprawdę nie wiem, jak to się stało i naprawdę szukałam wszędzie, gdzie mogłam. Jest mi strasznie głupio, bo Mikołaj, jak mi dał tą gwiazdkę, to powiedział: Renifer, Jennifer, jesteś już wystarczająco duża, pilnuj jej i miej nad nią pieczę. No i ja zawiodłam. Pierwsze moje Mikołajki, kiedy miałam opiekować się tą gwiazdą i już ją zgubiłam.
Pewnie wiele byś oddała, żeby odnaleźć tę gwiazdę, prawda?
No oczywiście, ja nawet, wiesz co, ja nawet temu, kto by znalazł moją magiczną gwiazdkę, to ja bym oddała cały zapas orzechów laskowych, które wiewiórki obgryzały dla mnie całe wakacje do mlecznej czekolady na święta. No ale nie ma, nie ma, nikt nie znalazł. Ja nie wiem, jak ja to powiem świętemu Mikołajowi.
Wiesz co, Jennifer? Być może miałabyś możliwości podzielenia się tymi swoimi orzechami, ale ja wcale nie będę ich od ciebie potrzebował. Tak się składa, że mogę oddać ci gwiazdkę całkowicie za darmo. Proszę bardzo.
Jejku!
Znalazłem ją dla ciebie. Nie zgadniesz, gdzie była. W Pyrzycach ją znalazłem. Na takim tańczącym posągu, wyobraź sobie.
Elfiku, ty nawet sobie nie zdajesz sprawy, czego dokonałeś. Uratowałeś święta. Jejku, naprawdę jestem taka szczęśliwa, bardzo ci dziękuję.
No właśnie, ale powiedz, no bo przecież tak długo ją szukałem, to należy mi się choć trochę odrobinę informacji, dlaczego ta gwiazda jest tak ważna.
Dobrze, ale obiecaj, że nikomu tego nie powiesz, bo to jest najstarsza i najbardziej strzeżona tajemnica. Każdy renifer z zaprzęgu Mikołaja przekazuje ją kolejnemu i kolejnemu i każdy ma milczeć na ten temat. Jesteś gotowy?
Będę milczał, tak, ja także będę milczał jak grób.
I obiecujesz, że nikomu nie powiesz.
Nikomu, nikomu, jak babcię kocham.
Ta gwiazda jest magiczna i dzięki pyłkowi z tej gwiazdy sanie Mikołaja unoszą się w powietrzu, a renifery latają. W tej gwieździe znajduje się magiczny pyłek, którym Mikołaj smaruje nosy reniferów i te ostre łyżwy swoich sań. I dzięki temu możemy unosić się w powietrzu i jednej nocy rozdać prezenty wszystkim dzieciom na całym świecie. Chcesz zobaczyć?
No pewnie, pokazuj, pokazuj.
Przytrzymaj tutaj, to już ci pokażę. Oj, dobrze, wiesz co? Ciężko było skrywać, jest, nic nie zginęło. Ciężko było mi skrywać tą tajemnicę, ale to jest magiczny pyłek, który każdego roku każdy latający renifer zbiera z gwiazd, wsypuje do takiego magicznego i dzięki temu, zobacz,
Tylko nie dmuchnij we mnie tym, ja nie chcę na razie się unosić.
dmuchnę w powietrzu, zobacz.
No dobrze. Wow. No dobrze, to niezwykłe, Jennifer, ale tak się składa, że ja mam dla ciebie jeszcze jedną niespodziankę.
No dobrze, ale nie powiedziałam ci wszystkiego.
Mhm.
Ta gwiazda skrywa jeszcze jeden sekret świętego Mikołaja. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jakim cudem Mikołaj wchodzi do domów, w którym nie ma kominów, w którym wszystkie okna są zamknięte, wszystkie drzwi?
Może smaruję te drzwi masłem na przykład.
No nie. Ma znacznie prostszy sposób, ale to też wielka tajemnica. Mikołaj posiada magiczny klucz. Możesz go dotknąć, który otwiera wszystkie drzwi na całym świecie. Dzięki temu potrafi zostawić prezenty w każdym domu, nawet w tym, który nie ma kominu, nawet w tym, który ma zamknięte okna. I dlatego ten klucz cały czas po świętach ukrywany jest w magicznej gwieździe, po to, żeby nie trafił w niepowołane ręce. To teraz już wiesz, dlaczego tak bardzo się martwiłam.
No tak, faktycznie bez tej gwiazdy święta nie mogłaby się odbyć. W takim razie, Jennifer, mam dla ciebie jeszcze jedną niespodziankę, ale do niej będziemy potrzebowali nieco więcej miejsca.
No dobrze.
Poczekaj, poczekaj.
O. Wow! Nie wiedziałam, że ty, Adrianie, potrafisz takie czary. Fotel zniknął.
No widzisz, elfy mają swoje specjalności, podobnie jak i renifery, ale no właśnie, a propos reniferów, tak się składa, że mam dla ciebie jeszcze jedną niespodziankę.
Jestem pod wrażeniem.
Mikołaj kazał mi wręczyć coś wprost do twoich rąk, ale zanim to zrobił, powiedział, że w tym roku to ty w Wigilię poprowadzisz zaprzęg świętego Mikołaja, no bo Rudolf jest już trochę zmęczony i chciał przejść na emeryturę.
No co ty? Naprawdę ja? Mimo że jestem dziewczyną?
Zgadza się i kazał mi wręczyć to dziwne coś wprost do twoich rąk. Nie mam pojęcia. Powiedział, że tylko ty będziesz w stanie się tym posługiwać.
Ojej.
Czy ty, Elfiku, wiesz, co to takiego?
Nie mam pojęcia, wy macie przede mną tylko sekrety.
To ja ci powiem, tylko od razu cię uprzedzę, że z tym trzeba postępować bardzo ostrożnie, bo można naprawdę zrobić z czasem nieodwracalne rzeczy. To jest cofacz czasu. Dzięki temu Mikołajowi udaje się wręczyć wszystkim dzieciom prezenty na całym świecie przez jedną noc.
O,
Dzięki temu potrafi dotrzeć do wszystkich miejsc na świecie, w których ludzie i dzieci czekają na prezenty.
no tak.
Chcesz zobaczyć, jak to działa?
No pewnie, pokazuj.
Ale jesteś gotowy?
Tak, tak, pokazuj, pokazuj.
Ojejku, jestem wzruszona, ja nigdy tego nie robiłam, ale dobra, spróbuję pokazać ci, jak to działa.
No to jak to działa? Pokaż, pokaż, tak, pokaż, jak to działa. Tak, pokaż, jak to działa. Tak, pokaż, jak to działa. Tak, pokaż, jak to działa.
Czy widziałeś?
Co takiego?
Cofnęłam 3 razy czas. Poczułeś to?
Nie.
I właśnie tak działa świąteczna magia. Nikt poza nami nie wie, że czas da się cofać.
Wydaje mi się, że po prostu sobie ze mnie zażartowałaś, Jennifer.
To jeszcze raz. Co ci się wydaje?
Wydaje mi się, że po prostu ze mnie zażartowałaś, Jennifer. Wydaje mi się, że po prostu ze mnie zażartowałaś, Jennifer.
No widzisz? To jest cofacz czasu. Jestem taka szczęśliwa i naprawdę to ja będę dowodzić zaprzęgiem reniferów?
No tak, dokładnie to kazał mi tobie przekazać święty Mikołaj.
To wiesz co? To musisz mi pomóc, ja sobie z tym teraz nie dam rady. To poczekaj, ty będziesz niósł gwiazdkę, ja będę niosła to. Mam pomysł. Pójdziemy teraz do Mikołaja, wydaje mi się, że on się już wyspał i powiemy mu, że jesteśmy gotowi na te święta.
No tak, najwidoczniej. Chodźmy zatem, chodźmy. Zobacz, jak słodko chrapie.
Mikołaju, obudź się!
Mikołaju.
Jennifer, Elfiku, o, ale zrobiliśmy wielką pracę w nocy.
Cześć.
Udało nam się dostarczyć wszystkie prezenty. No prawie wszystkie, ale w Wigilię dostarczymy całą resztę.
Drogi Mikołaju, no muszę przyznać, że trochę zawiodłam, bo zgubiłam tą gwiazdkę z magicznym pyłem i w Wigilię mielibyśmy problem, ale na szczęście Elfik Adrian mi pomógł i ją znalazł. Przepraszam.
Ja wiedziałem, gdzie to było, ja wszystko widziałem, bo przecież jestem Mikołajem, ale zależało mi na tym, żeby zobaczyć, jak pracujecie w zespole. Brawo!
Ojejku, Mikołaju, jesteś taki dobry, ale wiesz co? Ja i tak muszę powiedzieć, że gdyby nie Elfik Adrian, to ja naprawdę bym się denerwowała i ja naprawdę uważam, że on uratował trochę te Mikołajki.
Tak się składa, że ktoś mi w tym pomagał. To takie dwie tańczące panie z Pyrzyc.
O,
Zobacz, Mikołaju, to specjalnie dla ciebie.
jakie śliczne pyrzyczanki! Uwielbiam takie prezenty! Mam ich całe mnóstwo ze świata, ale dlatego mam specjalne miejsce na kominku u mnie w Laponii.
To Mikołaju, cieszę się, że wszystko dobrze się skończyło. To może teraz pomachamy do dzieci z Pyrzyc i będziemy im życzyć wspaniałych Mikołajek i...
Wesołych świąt!
Ho, ho, ho!
Kochane dzieci, bardzo się za wami stęskniliśmy, dlatego życzymy wam, żebyśmy mogli się wkrótce normalnie spotkać.